Wstałem siódma rano, po bułki do sklepu. Dobrze, że mam blisko, bo bym nie zjadł śniadania. Otwieram drzwi spokojnie i oczom nie wierzę. Czterdzieści starszych kobiet wpadło na ten sam pomysł. Zdaję sobie sprawę, że
Biorę lejce, wyjeżdżam na rumaku. Goni mnie czterdziestu kiwoli Wisły Kraków. Skręcam do wioski, komentuje to Szpakowski. Mój Boże, wicepremier pole orze.
Widzę morze, płynę na kajaku, widzę barkę, na niej kilku pijaków coś śpiewają. To jest chyba Coco Jumbo, odwracam się i wpadam cały w szambo, wypływam, łapię się jaskółki.
Proszę pana.
Tak?
Pańskie bułki.
Oddam ci później.
W moim filmie życie płynie atrakcyjnie, kreatywnie. Moja taśma kręci się abstrakcyjnie, niebanalnie, troszkę dziwnie. W moim filmie widzę wszystko tak jak chcę.
Wsiadam sobie rano do mojego samochodu. Wczoraj piłem wódkę, więc chyba nie powinienem. Skręcam w aleję, chociaż